Odszedł orzeł skoczni, który dzięki boskiemu talentowi stał się bohaterem narodowym. Tak fińskie media żegnają Mattiego Nykanena, wybitny sportowiec, który nie radził sobie z życiem. Zmarł w wieku 55 lat.
Cudowne dziecko skoków narciarskich, mając zaledwie 18 lat, zdobył pierwszy z łącznie 6 tytułów Mistrza Świata. Rok później sięgnął po Puchar Świata. Był poza zasięgiem rywali. Z Igrzysk Olimpijskich w Calgary przywiózł 3 złote medale. Wyczyn, o którym nikt wcześniej nie słyszał i którego do tej pory nikt nie powtórzył.
Ski jumping world, I think Matti Nykänen is, how can I say, Mr.
Dla świata skoków narciarskich Matti Nykaenen był po prostu Mr. Ski Jumping.
Ski Jumping.
Mówił, najlepiej czuję się w powietrzu, tam jestem sam, chcę latać przez całe życie.
Wychodził w zasadzie bez jakiejkolwiek rozgrzewki na rozbieg skoczni, potrafił skoczyć najdalej, później się zawijał szybko ze skoczni, jechał do hotelu.
Latał, ale wpadał w turbulencje. Pięciokrotnie żonaty, piosenkarz, skandalista, nadużywał alkoholu, agresja zaprowadziła go za kratki. Zmarł minionej nocy. Przyczyny jego śmierci nie są jeszcze ujawnione.
Na skoczni był geniuszem. W życiu szło mu słabiej. Odszedł przedwcześnie. Czterokrotny mistrz olimpijski w skokach narciarskich Matti Nykaenen zmarł w wieku 55 lat.
Lot dawał mi wolność i spokój. To były jedyne chwile mojego życia, w których byłem naprawdę szczęśliwy.
W jednym z ostatnich wywiadów powiedział o sobie więcej niż ktokolwiek inny. Matti Nykaenen, człowiek o dwóch twarzach. Na skoczni był lekki, barwny, po prostu niedościgniony.
On miał przede wszystkim aurę człowieka, który lata. Nieważne, czy jest to na normalnej skoczni, dużej skoczni, czy na mamucie, on leciał. To się czuło, że on po prostu potrafi coś więcej, że natura obdarzyła go instynktem, którego nie można zatrzymać, zahamować.
Instynkt zaprowadził go na skocznię w wieku 8 lat. Gdy miał lat 12, latał już w Jyväskyli, bo tam był wyciąg na górę i światło. Można było trenować od rana do nocy i trenował z plecakiem pełnym książek, by potem w zawodach było łatwiej, lżej. Być może stąd ta jego lekkość wygrywania.
Kiedy zobaczyłem pierwsze jego skoki, po prostu podszedłem i powiedziałem: młody człowieku, mogę być twoim trenerem, jeśli tylko zechcesz.
A potem wszystko potoczyło się bardzo szybko. Miał lat 17, gdy został mistrzem świata juniorów. 18, pierwsza wygrana w Pucharze Świata i tytuł mistrza świata. 19 i już wznosi kryształową kulę. 20 zostaje mistrzem olimpijskim. Nadążacie? Matti nie nadążał.
Był największym talentem, jakiego widziałem. Cała Finlandia go kochała i chyba nie rozumiał wszystkiego, co działo się wokół. Dużo szybciej dorósł jako skoczek niż jako człowiek.
Uwielbienie, pieniądze, samochody, nocne życie, kobiety. Niekoniecznie w tej kolejności. Był zawieszany i wyrzucany z reprezentacji, mimo to wciąż wygrywał. W 1988 roku w Calgary zdobył 3 złote medale olimpijskie. Komplet. Tego nie dokonał nikt wcześniej i nikt później.
Przychodził prosto z dyskotek o 6 rano, Startował, pokazując w pewien sposób geniusz, ale i lekceważenie swoich rywali. Niewiarygodna postać, z jednej strony wielka, z drugiej chyba niedorastający swoją młodzieńczością, taką łatwością wygrywania do poważnych spraw, jakie niosło dalsze jego życie.
Ono pokazało drugą twarz geniusza, twarz, której nikt nie chciał oglądać. Nie problem w tym, że śpiewał. Z zespołem Samuraj zapracowali nawet na fińską złotą płytę. Nie problem w tym, że balował, choć przebalował wszystkie pieniądze. Muzeum Sportu w Helsinkach uratowało go na chwilę, skupując wszystkie medale i puchary. Problem był z alkoholem i agresją, bo Matti nigdy nie odmawiał dwóch rzeczy: skoków i drinka. A po drinku budziły się demony. Atakował ludzi nożem, bił swoje żony, a miał ich 5. Jedną próbował nawet udusić. 3 razy lądował w więzieniu. Świat skoków narciarskich starał się wyciągać pomocną dłoń, ale każde zaproszenie na zawody kończyło się skandalem.
Mika Kojonkoski odnosi sukcesy z norweskimi skoczkami. Co pan myśli o fińskim trenerze?
Mika to złodziej. Mówię wam, że okrada waszych młodych skoczków.
Wszyscy wiedzieli, że to krzyk rozpaczy. Dlatego nawet Mika Kojonkoski klaskał, gdy Nykaenen odbierał kolejne nagrody na kolejnych galach. Każda była kołem ratunkowym. Na chwilę. Rok temu lekarze zdiagnozowali u Nykaenena cukrzycę, ale ten zapowiedział, że alkoholu i tak nie odstawi, bo życiem trzeba się cieszyć. Nie cieszył się długo, zmarł w wieku 55 lat. Oficjalna przyczyna nie została ujawniona.
Pamiętamy skoki, słyszeliśmy o ekscesach. Spojrzenie okiem redakcji na Mattiego Nykanena proponuje Sebastian Parfianowicz. Najlepszy skoczek w dziejach, czy też nie?
No tak, debaty w tych tematach trwają i trwać będą. W każdej dyscyplinie możemy się zastanawiać, czy najlepszym piłkarzem był Pele, Maradona, Leo Messi, czy może Cristiano Ronaldo. W tenisie debatować godzinami o wyższości Björna Borga czy Pita Samprasa nad obecnymi mistrzami Rogerem Federerem czy Nowakiem Djokovicem. Ciebie, znawcę koszykówki, mogę zapytać. Wilt Chamberlain, Bill Russell, Michael Jordan czy może LeBron James?
A mam wrażenie, że przewagę zawsze mają ci, którzy wciąż grają.
No właśnie, a Matti Nykaenen, choć w grze go nie było od dawna, wciąż był tym takim wspólnym mianownikiem, kiedy mówiliśmy o wielkich sukcesach skoków, wciąż był kimś, do kogo należało dążyć. Dzisiaj Adam Małysz powiedział, napisał najpierw na swoich mediach społecznościowych, że pożegnaliśmy chyba najwybitniejszego skoczka wszechczasów. Posłuchajmy może, jak to argumentuje.
4 razy pod rząd wygrywał cały Puchar Świata. Gdzieś tam wygrywał złota olimpijskie, Mistrzostwa Świata.
Jak stawał na skocznie, to było wiadomo, że rywale się już trzęśli, że wiedzieli, że będzie bardzo trudno Nykanena pokonać. Chodziły legendy o tym, że to jest na tyle nieprzeciętny sportowiec czy skoczek narciarski, że wychodził w zasadzie bez jakiejkolwiek rozgrzewki na rozbieg skoczni, potrafił skoczyć najdalej, później się zawijał szybko ze skoczni, jechał do hotelu, więc przychodziło mu to wszystko dosyć łatwo, ale to też stąd się brało, że miał to coś, miał niesamowity potencjał, miał talent i mimo wszystko potrafił go zawsze wykorzystać. W tym swoim czasie no, był najlepszy.
Mistrz olimpijski, mistrz świata, zdobywca Pucharu Świata, mistrz w lotach. Zdobył wszystko, ale przygotowałeś chyba specjalną buchalterię, żeby nic nam nie umknęło.
Tak, wydaje mi się, że złośliwi mówią, że są małe kłamstwa, duże kłamstwa i statystyka, ale jednak w tych liczbach poszukałbym odpowiedzi na pytanie, czy pożegnaliśmy właśnie najwybitniejszego skoczka wszechczasów. Wybrałem 7 zawodników z ery Pucharu Świata, którzy tych sukcesów na największych turniejach mieli najwięcej. I popatrzmy krok po kroku. Medale Igrzysk Olimpijskich, tu Matti Nykaenen jest drugi. Podsumowujemy tylko sukcesy indywidualne. Medale Mistrzostw Świata. Tu Matti Nykaenen jest piąty. Jest to jedyny moment, kiedy zobaczymy go poza podium. Ma 4 medale, tylko jeden złoty medal. Ten wywalczony w wieku lat 18. Dużo więcej tych medali byłoby, gdybyśmy sumowali też wyniki drużynowe, bo tam były 4 złota z reprezentacją Finlandii i ten dorobek był dużo bardziej imponujący. Zwycięstwa w klasyfikacji Pucharu Świata. Tutaj tylko Adam Małysz był w stanie dokonać tego, co Fin, aczkolwiek Fin zrobił to 4 razy z rzędu, więc ten wyczyn był jeszcze większy. Wygrywał z niesamowitą łatwością. Kamil Stoch ma 2 tytuły i jest poza Gregorem Schlierenzauerem jedynym aktualnie skaczącym zawodnikiem, który może jeszcze gonić, no bo na Simona Ammanna już chyba nie liczymy. Zwycięstwa w zawodach Pucharu Świata, tu znowu Matti Nykaenen. Kolejna klasyfikacja, w której jest na podium. Jest drugi. Przed nim tylko Gregor Schlierenzauer, których porównuje do siebie Hannu Lepistoe. Mówi, że to podobna skala talentu. Zwycięstwa w turnieju czterech skoczni. Niesamowity Janne Ahonen, 5 takich triumfów, drugi Jens Weissflog, 4. No i Matti Nykaenen wspólnie z Gregorem Schlierenzauerem i Kamilem Stochem świętował na tych czterech skoczniach dwukrotnie, a tu już ostatnia z tych lew wielkiego świata skoków narciarskich, czyli Mistrzostwa Świata w lotach. Coś, czego nie ma ani Kamil Stoch, ani Adam Małysz. Kamil Stoch ma tylko jeden srebrny medal, jeszcze tego nie wygrał, a Matti Nykaenen to wygrał i to czyni go skoczkiem, tak jak powiedziałeś, który ma wszystko. Jedynym zawodnikiem w świecie skoków narciarskich, który wygrywał na każdej wielkiej arenie, na której się pojawił.
Ma wszystko, chociaż nie w każdym z tych rankingów był na samym szczycie. Wynikałoby z tego, że To jeszcze można poprawić.
Ale prawie zawsze był w trójce.
Ten szlem z Calgary na pewno robił największe wrażenie.
Zrobiło tak naprawdę, myślę, wielkie wrażenie to, że on tak zdominował lata 80., bo od kiedy się pojawił na skoczniach, 81 rok wygrywa Mistrzostwa Świata Juniorów i zaraz zostaje mistrzem świata, aż do 88 roku, rok w rok Matti Nykaenen wygrywa konkursy, liczy się w Pucharze Świata, zostaje mistrzem olimpijskim i ma też olbrzymie znaczenie dla rozwoju skoków narciarskich w Finlandii, o czym najlepiej powie nam Janne Ahonen. Posłuchajmy.
Yeah, of course, Matti was my
Oczywiście, że Matti był moim największym idolem, kiedy dorastałem.
biggest idol when I was a young boy.
Wszyscy go kochali. Jest pewnie głównym powodem tego, że zostałem skoczkiem.
Matti is one of the reasons why I start ski jumping. Matti is
Matti jest po prostu legendą w naszym świecie. Nie dyskutowaliśmy o jego problemach. W naszym świecie to był mister ski jumping.
jumping world. Nykänen is, how can I say, Mr. Ski Jumping.
Wielu, wielu gwiazdorów fińskich skoków narciarskich nie potrafiło przyjąć do wiadomości, że nikt nie wygrał z alkoholem.
To prawda, mimo wszystko, mimo tych kontrowersji wokół Mattiego Nykanena, myślę, że zapowiadają się niesamowite zawody już teraz, w najbliższy weekend w Lahti, bo to jest skocznia, na której Nykaenen wygrywał najczęściej 11 razy i tam na pewno będą wszyscy wielcy i tam na pewno będzie wielki hołd dla Mattiego Nykanena.
Czyli rodzaj memoriału.
Ja chciałem poruszyć jeszcze jeden wątek, bo jeśli mielibyśmy szukać jakiegoś takiego delikatnego rozczarowania w karierze Mattiego Nykanena, to byłoby nim to, że po niesamowitych Igrzyskach Olimpijskich w Calgary, tu oglądamy jeden z jego złotych skoków, przypomnijmy, konkurs drużynowy na skoczni normalnej, konkurs drużynowy, konkurs na skoczni normalnej i konkurs na skoczni dużej. Matti Nykaenen wygrywa wszystko. Jest absolutnie wielki. To jest już po tych perturbacjach życiowych, to jest po momencie, kiedy był dwa razy wyrzucany z reprezentacji Finlandii w skokach narciarskich, a więc podniósł się, wygrał w niesamowitym stylu i świat oczekuje kolejnych zwycięstw. I nagle rok później zaczyna się nowa epoka skoków narciarskich, bo przychodzi taki pan Jan Boklew i zaczyna skakać stylem V.
Nykaenen prowadzi narty równolegle.
Tak. A Nykaenen mówi, ja się tego nie będę uczył, ja będę dalej skakał równolegle. I rzeczywiście odnosi jeszcze zwycięstwa w zawodach Pucharu Świata. To jest ostatnie jego zwycięstwo w Pucharze Świata w Val di Fiemme, ale jak zobaczymy zaraz, nie zmienia się. Idzie tą swoją metodą, nie chce się uczyć. Włodzimierz Szaranowicz, z którym dzisiaj rozmawiałem o Nykanenie i zadałem mu to pytanie, czy jego pożegnanie ze skokami narciarskimi, z Pucharem Świata wynikało z tego, że on sobie nie poradził ze stylem V, z którym na przykład walczył, uczył się go Jens Weissflog,
I jeszcze potem odnosił sukcesy tą fałką. Włodzimierz Szaranowicz powiedział nie, on już po prostu nie miał w sobie ognia, on już tych skoków narciarskich nie potrzebował. I tak się ta historia niestety skończyła, bo być może jeśli zostałby w skokach trochę dłużej, to inaczej by się jego życie potoczyło.
Sebastian Parfianowicz, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.